Na Olimpie trwała uczta. Salę wypełniał blask złotych pochodni, muzyka muz niosła się echem między marmurowymi kolumnami, a śmiech bogów dudnił jak grzmoty w pogodny dzień. Nektar lał się z kryształowych kielichów, ambrozja pachniała miodem i kwiatami, a rozmowy mieszały się w jeden wielki, radosny gwar. Apollo przygrywał na lirze melodię tak lekką, że nawet najcięższe serca czuły się wolne. Hermes opowiadał dowcipy tak szybko, że reszta bogów ledwo nadążała za ich puentami. Ares chwalił się swoimi bitewnymi zwycięstwami, stukając pięścią w stół. Artemida, jak zwykle powściągliwa, słuchała z lekkim uśmiechem, ale nawet ona wydawała się pogodna. Wśród tego wszystkiego, na samym końcu długiego stołu, siedział Zeus. Nie sięgał po złote kielichy, nie śmiał się, nie rozmawiał. Na jego twarzy malował się cień. Gdy reszta biesiadników żyła chwilą, on wbijał wzrok w ciemność za ogromnym oknem sali. Tam, wysoko nad górami, wisiała chmura. Nie przypominała zwykłego zbiorowiska pary wodnej, które niesie deszcz. Była ciężka, gęsta, nieruchoma, jakby ktoś powiesił nad światem zasłonę z czarnego kamienia. W jej wnętrzu błyskały złowrogie smugi światła, ale nie rozchodziły się naturalnie. Wyglądały jak oczy, które patrzą. „Dlaczego milczysz, ojcze?” zapytała nagle Atena. Jej dłoń spoczęła na jego ramieniu, delikatna i stanowcza jednocześnie. Świętujemy zwycięstwo nad tytanami. Wszyscy się radują, a ty patrzysz w pustkę. Zeus poruszył się lekko, jakby ocknął się ze snu. Spojrzał na córkę, a potem znów na ciemne niebo. W jego źrenicach odbijały się błyskawice, ale nie były to zwykłe refleksy. To był lęk. Skinął głową, lecz nie odpowiedział. Milczenie było cięższe niż najcięższy grzmot. Atena zmrużyła oczy. Rzadko widziała ojca w takim stanie. Zwykle jego twarz promieniowała siłą i pewnością, jak góra, której nie można ruszyć. Teraz jednak wydawał się kruchy, jakby każda kolejna chwila ciążyła mu coraz bardziej. Tymczasem chmura na niebie poruszyła się lekko, jakby odetchnęła. Gdy błysnęła w jej wnętrzu kolejna smuga, Zeus zacisnął dłonie tak mocno, że jego knykcie pobielały. Bo tylko on znał prawdę. Tylko on wiedział, że to nie była zwyczajna burza. To była chmura pamięci, burza starsza niż świat, żywa istota, której obecność zwiastowała jedno – czas upłynął. Moc, którą dzierżył od stuleci, nie była w pełni jego, była pożyczona, a każdy dług prędzej czy później domaga się spłaty. I właśnie teraz, w tę noc pełną śmiechu i muzyki, nadszedł czas, aby zapłacić cenę.
W czasach, gdy świat dopiero kształtował swoje granice, a echo bitew między tytanami a młodymi bogami wciąż drżało w powietrzu, Zeus nie był jeszcze władcą Olimpu. Był wojownikiem, ambitnym, dumnym, spragnionym zwycięstwa, ale też świadomym, że sama siła nie wystarczy, by obalić Kronosa i jego potęgę. To wtedy, na szczycie najwyższej góry, gdzie powietrze cięło płuca jak ostrze, spotkał burzę. Niezwykłą, nie taką, jaką znali śmiertelnicy. Ta burza miała kształt, głos i wolę. Grom spadał w jednym miejscu wciąż i wciąż, ryjąc ziemię tak, że skały płonęły. Chmury wiły się w krąg, tworząc gigantyczne oko, a wiatr ryczał jak bestia. Zeus stanął w samym środku tego żywiołu. Włosy i broda miotały się na wietrze, a jego ręce krwawiły od ostrych odłamków skał. Ale nie cofnął się ani o krok. Wtedy usłyszał głos. Chcesz panować? Zapytała burza. To nie był głos ludzki. Był jednocześnie szumem wiatru, trzaskiem ognia i dudnieniem grzmotu. Brzmiał tak, jakby mówiło samo niebo. Chcesz, by twoja ręka dzierżyła piorun? Tak, odparł Zeus bez wahania. Chcę zrzucić Kronosa z tronu. Chcę zburzyć jego tyranię i dać bogom nowe panowanie. Błyskawica rozdarła niebo. Oko burzy zamigotało, jakby rozważało jego słowa. Moc niebios jest moja, powiedziała. Mogę ci ją dać, ale nic nie dostaje się za darmo. Zeus uniósł głowę. Czego żądasz? Chmura zawisła jeszcze niżej, także jej wichry niemal przygniotły go do ziemi. Duszy! Te dwa słowa zawisły nad szczytem góry cięższe niż wszystkie głazy. Raz na sto lat oddasz mi jedną duszę, nie ciało, nie ofiarę ze świątyni. Duszę, którą sama wybiorę. W zamian twoje imię będzie brzmiało jak grzmot. W zamian pioruny będą ci posłuszne. W zamian będziesz panem nieba. Zeus milczał przez chwilę. Wiedział, że cena jest straszna, ale wiedział też, że bez tej mocy nigdy nie obali Kronosa. Bez błyskawicy byłby tylko jednym z wielu bogów. Z nią mógł być królem. Zgoda, powiedział w końcu. Burza ryknęła triumfalnie, a z jej serca runął piorun. Uderzył w dłoń Zeusa, przepalając jego ciało. Młody Bóg krzyknął, ale nie cofnął się. Jego mięśnie paliły się ogniem, żyły płonęły światłem, a w jego oczach pojawił się błysk, którego nie miał żaden śmiertelnik ani Bóg. To była moc, prawdziwa moc. Od tej chwili jego dłoń dzierżyła grom. Z tą siłą ruszył przeciw Kronosowi. Z tą siłą zrzucił go w otchłań i ogłosił się królem bogów. Ale sekret pozostał, bo każdy triumf ma swoją cenę. I Zeus wiedział, że prędzej czy później burza upomni się o zapłatę.
Sto lat minęło szybciej, niż Zeus się spodziewał. Królował już na Olimpie, a jego imię budziło lęk i uwielbienie. Ludzie składali mu ofiary, bogowie uznali jego władzę, a piorun w jego dłoni stał się symbolem boskiej sprawiedliwości. Ale pewnej nocy niebo pociemniało, a na horyzoncie zawisła znajoma, ciężka chmura. Zeus wiedział, że nadszedł czas spłaty długu. Pierwszą ofiarą był Heros, człowiek, który odważył się stanąć u jego boku w walce z potworami. Silny, lojalny, odważny do granic. Cała Grecja znała jego imię, dzieci powtarzały jego pieśni, a świątynie stawiały mu posągi. Ale tej nocy wszystko to zgasło. Gdy burza otworzyła swoje usta, Heros został pochłonięty przez ciemność. Jego krzyk utonął w ryku wichrów, a sylwetka rozpłynęła się, jakby ktoś wymazał go ze świata. Następnego dnia nikt nie pamiętał ani jego czynów, ani jego twarzy. Zeus stał samotnie, czując, że zdradził nie tylko człowieka, ale i samego siebie. Sto lat później burza wróciła. Tym razem zażądała duszy półbogini, jego córki, owocu miłości do śmiertelnej kobiety. Była piękna jak świt i dzielna jak wojownik. Z włosami srebrnymi jak księżycowe światło i oczami, w których tlił się błękit błyskawic. Była ukochana przez ludzi, którzy czcili ją niemal jak boginię. Uratowała niejedno miasto, prowadziła wojowników do zwycięstw, a jej imię powtarzano w pieśniach w całej Heladzie. Ale kiedy chmura ponownie otworzyła swoje gardło, złożone z gromów, Zeus nie powstrzymał jej. Jego córka wyciągnęła ręce w jego stronę, oczy pełne były niedowierzania i bólu. A potem rozpłynęła się w pustce, a wraz z nią rozpłynęły się wszystkie wspomnienia. Nikt nie potrafił powiedzieć, że kiedykolwiek istniała. Posągi rozsypały się w proch, pieśni wyparowały z pamięci ludzi. Nawet matka dziewczyny obudziła się następnego dnia z pustką w sercu, nie wiedząc, dlaczego płacze. Tylko Zeus pamiętał. I to właśnie ta pamięć była jego największą karą. Każdy śmiech bogów na uczcie brzmiał jak szyderstwo. Każdy piorun, który spadał z jego dłoni, przypominał o długu. Z każdym stuleciem jego tron stawał się cięższy, a on sam coraz bardziej więźniem własnej tajemnicy. Minęło kolejne sto lat, lata chwały, B dwa, zwycięstw. Ludzie budowali coraz to nowe świątynie, składając Zeusowi złoto, byki i dymy z ofiar, które wznosiły się ku niebu. Dla nich był wszechmocny, pan piorunów, nieomylny król Olimpu. Ale Zeus wiedział, że nie jest wolny. Tamtej nocy na niebie pojawił się cień, który przesłonił gwiazdy. Najpierw wyglądało to jak zwykła burza. Deszcz miał spaść, wiatr zaszumieć w koronach drzew, ale potem ciemność zaczęła się zagęszczać. Chmura rosła, Pęczniała, aż przykryła całe niebo. W jej wnętrzu błysnęło coś, co nie było naturalnym światłem. To było oko. Ogromne, jarzące się złowrogo, śledzące każdy ruch. Olimp zadrżał. Kolumny świątyń zaskrzypiały, jakby sam marmur pamiętał ten ciężar. Bogowie wybiegli na tarasy pałaców. Hermes pierwszy podniósł głos. To nie jest zwykła burza. Ona nas obserwuje. Apollo zacisnął palce na lirze, która nagle zamilkła. Artemida spojrzała w niebo, twarz surowa jak nigdy. Hades, który rzadko pojawiał się na Olimpie, patrzył w górę z czymś, co nawet on mógł nazwać strachem. Zeus wstał od tronu, spojrzał na swoje dzieci i rodzeństwo, a jego twarz stężała. Wracajcie do komnat, powiedział głosem, w którym nie było ani odrobiny wahania. To sprawa, którą muszę załatwić sam. Słowa brzmiały jak rozkaz, ale w sercu czuł, że to bardziej prośba, by nie widzieli tego, co za chwilę się wydarzy. Atena jednak nie ruszyła się z miejsca. Jej spojrzenie utkwiło w ojcu jak grot włóczni. Ojcze, odezwała się cicho, powiedz mi prawdę. Co kryje się w tej chmurze? Dlaczego od lat twój wzrok błądzi ku niebu, jakbyś bał się nadejścia tej chwili? Zeus zaciął usta w wąską linię, nie chciał odpowiedzieć. Milczenie było jego tarczą, taką samą jak piorun w dłoni. Ale tym razem tarcza zaczynała pękać. Nie wolno ci znać tej prawdy, powiedział w końcu twardo. Są sekrety, których ciężar może złamać nawet boginię mądrości. Atena nie odwróciła wzroku. Wiedziała, że ojciec coś ukrywa i że to coś może zadecydować o losach nie tylko Olimpu, ale całego świata ludzi. Tymczasem niebo zatrzęsło się grzmotem. Chmura rozwarła się jak ogromna paszcza i z jej wnętrza wyłoniły się dziesiątki błyskawic, które opadały ku ziemi jak miecze. Każdy piorun wbijał się w góry z hukiem, od którego trzęsła się ziemia. Bogowie, choć nie bali się niczego, co było z tego świata, cofnęli się o krok. W ich oczach pojawiło się coś, czego nie widziano od dawna. Strach przed czymś starszym, większym, silniejszym niż oni sami. Zeus spojrzał jeszcze raz na Atenę, potem na resztę bogów. Wracajcie, powtórzył. To moje. I wyszedł samotnie w ciemność, w stronę paszczy burzy. Atena, choć ojciec jej zabronił, ruszyła za nim. Ukryta w cieniu kolumn, cicha jak wiatr w oliwnym gaju, postanowiła być świadkiem tego, co inni mieli zapomnieć, bo czuła, że tej nocy rozstrzygnie się coś więcej niż tylko los jej ojca. Na najwyższym szczycie Olimpu panowała cisza, która zdawała się ważyć więcej niż kamienie. Wiatr zamilkł, powietrze zgęstniało, a niebo było tak ciemne, że gwiazdy ukryły się w strachu.
Zeus wspiął się na sam wierzchołek, gdzie od wieków spotykał się z burzą. Jego kroki rozbrzmiewały jak uderzenia serca świata. Chmura zawisła nad nim, ogromna, nienaturalna, pulsująca błyskawicami jak żyłami. Jej kształt zmieniał się nieustannie. Raz wyglądała jak paszcza bestii, raz jak twarz o tysiącu oczach, raz jak bezdenna otchłań, w którą można wpaść i nigdy nie wrócić. Zeus uniósł głowę i po raz pierwszy od setek lat poczuł, jak kolana uginają się pod ciężarem spojrzenia czegoś, co istniało, zanim narodził się czas. Sto lat minęło, zagrzmiała burza. Jej głos był jak tysiące grzmotów naraz, jak fale rozbijające się o skały, jak szelest wichru, który drze lasy w kawałki. Przyszedłeś. Zeus wyprostował się. Tak. Co mi przyniosłeś? Zapytała chmura, a jej błyskawice zatańczyły jak języki ognia. Dusze Herosa i półbogini były dopiero początkiem. Tym razem żądam więcej. Czego chcesz? Głos Zeusa był twardy, ale wewnątrz czuł, jak serce wali mu jak młot. Burza ryknęła śmiechem, od którego góra zatrzęsła się w posadach. Nieśmiertelnych, nie półbogów. Teraz pragnę boskiej krwi. Zeus poczuł, jak jego oddech zamiera. Boskiej? Tak. Z wnętrza chmury wyłoniły się dwa jarzące się oczy, większe niż całe miasta. Twoje dzieci. Wybierz jedno. Oddaj mi jego duszę, a twoja moc przetrwa. Odmów, a błyskawica opuści twoją dłoń i znajdzie sobie nowego pana. Słowa burzy przecięły noc jak miecz. Zeus milczał, a jego twarz była kamieniem. W jego głowie rozbrzmiewały imiona: Atena, Apollo, Artemida, Hermes, Ares. Każde z nich drogie, każde noszące w sobie cząstkę jego krwi, jego dumy, jego serca. W tym momencie Zeus pojął, że nie chodzi już o władzę, lecz o jego istotę. Był nie tylko królem bogów, ale ojcem. A ojca można złamać jedynie przez dzieci. Burza zawyła ponownie. Wybieraj. Na Olimpie, daleko w dole, Atena wpatrywała się w niebo, czując, że tej nocy jej ojciec mierzy się z czymś, co mogło zmienić losy świata. Zeus wrócił na Olimp tuż przed świtem. Niebo wciąż rozświetlały dalekie błyskawice, jakby burza chciała przypomnieć mu, że czas ucieka. Kroki Zeusa dudniły w pustych korytarzach pałacu, ciężkie jak uderzenia młota o skałę. Usiadł w swojej komnacie, w mroku rozpraszanym tylko drgającym płomieniem pochodni. Złożył twarz w dłoniach, a jego oddech był krótki i niespokojny. Przez wieki panował nad innymi bez cienia wahania. Ale teraz, teraz miał wybrać między tronem a dziećmi. Wspomnienia wróciły jak cienie. Heros wymazany z pamięci, córka znikająca w pustce. Jego serce bolało, jakby rozdarte między lojalnością wobec rodziny, a dawnym paktem, który trzymał go jak kajdany. W drzwiach pojawiła się cicha sylwetka. To była Hestia, bogini ogniska domowego, najstarsza z rodzeństwa.
Zawsze obecna, lecz rzadko w centrum uwagi. Teraz jednak podeszła do niego bez strachu. Bracie, szepnęła, od setek lat nosisz w sobie coś, czego nikt z nas nie rozumie. Nie pozwalasz nam patrzeć w swoje rany, nie dzielisz się ciężarem. Ale pamiętaj, żaden tron, choćby złoty i wieczny, nie jest wart zdrady własnej rodziny. Zeus uniósł na nią oczy. Były czerwone od zmęczenia, a w ich głębi tliło się coś, czego Hestia jeszcze nigdy nie widziała. Lęk. Bez tronu, odpowiedział chrapliwie, nie ma porządku. Bez mojego pioruna świat pogrąży się w chaosie. Tytani podniosą głowy. Demony z Tartaru powrócą, bogowie skoczą sobie do gardeł. To nie ja sam, Hestio, ale cały świat upadnie. Bogini położyła mu rękę na ramieniu. Jej dotyk był ciepły, jak ogień w domowym palenisku, które nigdy nie gaśnie. A może, powiedziała łagodnie, właśnie o to chodzi burzy. Może nie potrzebuje twojej mocy, może potrzebuje twojego strachu. Zeus odwrócił głowę. Nie chciał słyszeć tych słów, ale wiedział, że w głębi serca są prawdziwe. Przez całe wieki wierzył w konieczność paktu. A co jeśli sam go utrwalał, karmiąc burzę swoją uległością? W tym momencie do komnaty zajrzał Hermes, zwykle lekki i żartobliwy, teraz jednak blady. Ojcze, powiedział cicho, bogowie szeptają, czują, że coś nadchodzi. Jeśli nie powiesz im prawdy, strach rozbije nas szybciej niż twoje milczenie. Zeus zacisnął dłonie. W ciszy słychać było tylko trzask płomienia. Był królem, ale tej nocy bardziej niż kiedykolwiek czuł się więźniem. Nadeszła noc. Niebo nad Olimpem pociemniało tak głęboko, jakby sam czas zatrzymał oddech. Góry drżały, a wiatr niósł ze sobą jęki, których nikt nigdy wcześniej nie słyszał. Bogowie stali na tarasach pałacu, milczący, sparaliżowani widokiem ogromnej chmury, która rozwarła się nad światem niczym paszcza, gotowa połknąć wszystko, co żywe. Zeus wspiął się na najwyższy szczyt, gdzie kiedyś przyjął błyskawicę do swojej dłoni. Jego kroki były powolne, ale niechwiejne. W dłoni trzymał piorun, jego znak, jego broń i jego ciężar. Tym razem jednak światło, które biło z błyskawicy, nie było jaskrawe. Gasło, przygasało, jakby i ono czekało na wyrok. Burza zawyła, a jej głos przetoczył się przez góry i morza. Wybieraj, grzmiała. Albo oddaj mi duszę boskiego dziecka, albo utracisz moc na zawsze. Z wnętrza chmury wyłoniły się kształty, jarzące się piorunowe zarysy, przypominające sylwetki Apolla, Artemidy, Ateny. Jakby sama burza podsuwała mu ich obrazy, by złamać jego serce. Zeus uniósł rękę, ale dłoń mu zadrżała. Nigdy wcześniej nie znał tego uczucia. Był panem bogów, który jednym skinieniem dłoni decydował o losach narodów, a teraz miał wybrać między dziećmi a mocą. Przez moment jego twarz stężała, jakby naprawdę rozważał ofiarę. Cień bólu przeciął mu oczy, ale potem spojrzał w górę, w ciemność i krzyknął tak, że ziemia zadrżała. Nie oddam nikogo, ani jednego życia z mojego rodu. Jeśli moc piorunów nie może istnieć bez zdrady, niech odejdzie ode mnie. W tej chwili błyskawica w jego dłoni zgasła całkowicie. Zeus stał nagi wobec potęgi burzy, bez pioruna, bez światła, bez broni. Tylko człowiek w ciele Boga. Chmura zawyła triumfalnie, a gromy rozdarły niebo. Pioruny spadały jeden za drugim, wbijając się w góry jak ogniste miecze. Ziemia trzęsła się, powietrze drżało, a cały Olimp patrzył, jak ich król zostaje pozbawiony tego, co czyniło go panem. A wtedy wydarzyło się coś, czego nikt się nie spodziewał. Błyskawice, zamiast rozszarpać Zeusa, zaczęły wnikać w serce samej burzy. Jej paszcza krzywiła się, ryczała, a światło w jej oczach gasło. Nie rozumiesz, wyszeptała chmura, a jej głos był już słabszy. Istniałam tylko dlatego, że wierzyłeś w mój warunek. To twoja wiara w mój pakt dawała mi moc. Bez twojego lęku jestem niczym. Burza zaczęła rozpadać się na kawałki, aż w końcu rozwiała ją cisza. Zeus, choć klęczał wyczerpany na kamieniach, poczuł, że w jego dłoni znów rodzi się światło. Tym razem nie było ciężarem ani kajdanem. Błyskawica płonęła czystym, białym blaskiem, wolna od przekleństwa. Niebo, które przed chwilą wrzało grzmotami, nagle ucichło. Czarne chmury rozpadły się na tysiące srebrzystych smug, które zgasły niczym iskry po bitwie. Powietrze było świeże, czyste, jak po największej burzy, gdy pierwszy raz po wielu dniach wychodzi słońce. Zeus stał na szczycie góry. Oddychał ciężko, kolana uginały się pod nim, a dłonie drżały. Ale w jego oczach tliło się coś nowego, spokój, którego nie znał od wieków. Spojrzał na błyskawicę, która rozjarzyła się w jego dłoni. Już nie paliła, nie ciążyła jak kajdany. Jej światło było jasne i czyste, przypominało bardziej promień nadziei niż broń. Na tarasach Olimpu bogowie milczeli. Widzieli wszystko: burzę, jej paszczę, krzyk ich ojca, zgaszenie i ponowne odrodzenie pioruna. Teraz patrzyli na Zeusa z czymś więcej niż strachem czy podziwem. Patrzyli na niego jak na kogoś, kto przeszedł przez ogień i wrócił odmieniony. Z cienia wyszła Atena. Zeszła ze schodów tarasu i wspięła się na szczyt, gdzie stał jej ojciec. Nie powiedziała nic, tylko spojrzała mu prosto w oczy. W jej spojrzeniu nie było pytań, był szacunek. Bo zobaczyła, że nawet najpotężniejszy z bogów może stanąć przed własnym lękiem i go pokonać. Więc to był twój sekret, odezwała się w końcu cicho. Pakt, który sam stworzyłeś i któremu sam wierzyłeś. Zeus skinął głową. Uśmiechnął się gorzko, ale w jego twarzy było też coś łagodnego. Najcięższe więzienia to te, które budujemy w sobie, odpowiedział, a najokrutniejszym władcą bywa strach. Atena położyła mu dłoń na ramieniu.
A jednak wolność można odzyskać, rzekła, nawet jeśli trzeba za nią zapłacić odwagą. W tym momencie pierwsze promienie słońca przebiły się przez horyzont. Oświetliły góry, świątynie, morza i doliny. Świat odetchnął. Olimp powitał nowe niebo, niebo wolne od przekleństwa, od ciężaru krwi i dusz, niebo, którego błyskawica była czysta i jasna jak nigdy wcześniej. Zeus stał na szczycie i poczuł, że po raz pierwszy od setek lat jego tron nie jest więzieniem, ale miejscem, w którym może naprawdę panować. Nie z lęku, lecz z wyboru. Morał? Największa moc rodzi się nie z umów, nie z przymusu, ale z odwagi. Nawet bogowie mogą paść ofiarą własnych lęków, lecz prawdziwe zwycięstwo przychodzi wtedy, gdy potrafią im się sprzeciwić. To dopiero początek. Subskrybuj kanał, bo odkryjemy jeszcze więcej niezwykłych tajemnic.